Uwaga! W filmie występują dowcipy uważane za niestosowne. Oglądasz na własną odpowiedzialność. W dniu pierwszym podpisaliśmy umowę. Po podpisaniu jej zastanawialiśmy się przez 3 godziny, co gdzie będzie. Ostatecznie doszliśmy do wniosku, że nie mamy pojęcia, jak to zrobimy i to trzeba na spokojnie. I nastał dzień kolejny.
ts-team przedstawia.
Dedna mamba. Es chujocita.
Warsztat twojej starej.
Jak tu pięknie. Co tak kontemplujesz albo kopulujesz?
R U H A.
Podobno Jacek ma taki sam w domu. Czyli wiecie, jak obsługiwać. Uśmiechnij się, Marian. Poznajcie kierownika, ksywa Jacek. Kierownik zawsze ma dla mnie złote porady.
Nie spadnij.
Nie wiem czemu, ale mi się nie chce wypoziomować ta kamera.
Ci się zachce.
I zawsze jest dla mnie wsparciem.
Jak co dzień, Mati grał w chuja, a ja pracowałem.
Wziąć coś?
Nie, chodź tak sobie z telefonem w ręce. Wreszcie pojawił się, proszę, kto tu przyszedł.
Poznajcie również mnie, narratora zwanego Mati. Ze spokojem mogę powiedzieć, że gdyby nie ja, to by tutaj nic nie powstało. Co, przerwa?
Nie moja wina, że mam pracofobię.
<laughs> Co za cudo. Może teraz to wszystko wygląda obskurnie, ale spokojnie. W przyszłości nic się nie zmieni. Nie no, żart. Dołożymy wszystkich sił i wszyscy będziecie tego świadkami, że krok po kroku będziemy budować swój warsztat marzeń. 120 metrów szczęścia. I tutaj będzie klockownia. A tutaj jest rozpierdziel.
To się przyda, bo może podkręcamy od razu te kątowniki wszystkie, nie?
Które kątowniki?
Te ścian, to wszystko, to.
Aha, no. Ja nie wiem, z jakiego powodu, ale w kiblu znalazłem te foliowe rękawiczki. Ja nie wiem, co tam się działo wcześniej.
Okej.
<laughs> Nie wiem.
Choć się domyślam.
No jeszcze mi na pewno maseczka się przyda. Przynajmniej twarzy nie będzie widać. Dobra, ale gdzie to dać? To do łazienki chyba, nie? Czy tam to i to ja, czy kibla, jak to nazwiemy.
A, jakiś tam. Ja pamiętam, to sobie przypomniałem, że jak byłem w Madbudzie kiedyś.
I to był tam taki Paweł.
Pewnie myślicie, że będzie kontynuacja tej historii.
Tak. Otóż nie.
O. Uśmiechnij się ładnie, mordo.
Ta Polska na mnie patrzy, a ja się zaplątałem w maseczce.
Ta. <laughs> Dzień pierwszy, sprzątanie. Pozamiatamy?
Ja jadę od góry.
To jedź od góry.
A few moments later.
Trochę się usprzątło. O, to było fajne. Ta kubka, która jest tutaj, ona była za tym kaloryferem. Masakra. Tutaj chyba już nie ma, ale tak tu troszeczkę jest mokro. No, taka delikatna wilgoć, ale chyba lepiej niż na początku. No i co? I zabawa trwa. Tutaj moje jajeczka, które chciałem zjeść, ale skończył się gaz. No i tak sytuacja po sprzątaniu wygląda. Jest większy burdel niż był. Ale to chyba tak działa. Szef już chyba pojechał. O, tutaj jeszcze nic nie ruszone, tylko dołożone. Tutaj mamy sprzęcicho. O, tutaj chyba będziemy złom jakiś trzymać. Jak coś zostanie. Uuu, a co to za przystojniak? Ale ze mnie aktor. No i tutaj taki piecyk, który powinien, o, to powinno być, o właśnie, do odpływu podłączone. Ale za odpływ robi to szmata na razie. Elegancko. O, tutaj mieliśmy zegarek Asasina, ale nie w naszym guście, to wyrzucamy. <laughs> No i co? I teraz sobie pomajstruję, sprawdzę odkurzacz, bo podobno coś jest nie tak. Jedziemy z koksem, cieszymy się warsztatem i warsztatujemy.
Dobra, zrobimy mały przeglądzik. Co jest 5, bo podobno coś jest zdupcone. To znaczy jest nieszczelne.
Może i robimy ale kto robi dobrze?
Nie wiem, czy mnie widać, ale to może i nawet lepiej. No jest zdupcone, bo nie jest worek podłączony. Jak to kurwa działa? Ciekawe. O, jacyś pato sąsiedzi się odezwali. No i nastał ten piękny moment, kiedy po raz pierwszy mogę sobie pomajsterkować we własnym warsztacie. Niby to tylko podłączenie worka do odkurzacza, prawda? Ale cieszy mnie to, że mogę to zrobić u siebie. Kurde, no jest się lepiej niż niektóre aktorki. Dobra, to zobaczymy, co z tymi kółeczkami, bo to też było nie tak. No to wyciągnę. A, rozumiem, worek jest dziurawy. Bez strachu. O kurde. Elegancko tego. Zaraz się tutaj to wymiecie, ale pierw kółeczka. Wydawać by się mogło, że miało ich być 5 i... No i to prawda, nie wiem gdzie jest piąte. No to szczegóły. No i muszę to spasować. Zapewne. No i co temu gościowi nie pasowało? Znaczy gościowi. Być może mojemu montażyście. <laughs> A być może nie. No wszystko elegancko chodzi. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie, chyba kolega miał problem, żeby te nóżki wsadził. W sumie nie wiem czemu, bo zasada działania jest taka, że po prostu to wciskamy tutaj. No i nie działa to tak, jak powinno.
Surprise, motherfucker.
Trzeba się... A jedną ręką to nie robota. No. Kurna, w pytkę. Ale będzie śmigał w górę. Będę wymiatał. A, szefostwo sobie już pojechało. A biedny fizol został. O, wejdziesz maleńki. O, wejdziesz. Zrób to dla Maciusia.
Why are you gay?
Siła. To jest problem. Problem jest z tym, że to... O. No nie chcę wejść tutaj, bo jest... Ten plastik trzeba jakoś odgiąć, żeby ta część poszła bardziej na to. O, widzę już problem. To ten plastik powinien być nad tym. Tak samo jak tutaj, widzicie? Tutaj jest plastik, a tutaj jest sam metal naokoło. A tutaj jest plastik. No, to trzeba jakoś poprawić. A, ktoś na siłę tutaj próbował. Na siłę to wiecie, co można.
<laughs> Bo wiecie, nie wiemy. My wiemy, ale nie powiemy.
Ja w sumie nie wiem, ale coś można pewnie na siłę. Tutaj piździ. No. Teraz poopowiadam, co ja właśnie robię. Sam nie wiem. Próbuję wepchnąć ten plastik. O! Haha. Dobrze. Dobrze. Śmiga jak dzikie. Miała żabka syna, syna jednego. Aha. Tu trzeba gruby sprzęt. A, jest siła. O kurwa, to trzeba odkręcić. Gdzie mamy coś do odkręcania? Moja najlepsza inwestycja, dałem za nią razem z pudełkiem, baterią i jedną ładowarką jakieś 1100 zł. No ale kurde, tym to ja wiecie, 18 watów, 5 amperów.
4K Ultra HD z technologią podświetlenia Full Array LED.
Tym to ja kurde mogę dachy robić.
Gwiazdeczka, gwiazdeczka. Tak jak ja. Aha. Dupeczka, kurwa. No, rozjechany gwint. Kurwa. Czemu wszyscy nie robią jak ja? Może to i lepiej. Zaraz, może coś przypasujemy. A dupa to jest zjechane jak coś zjechanego. Nie. Jak się nie da po dobroci, to trzeba siłą. Kurde, ale przecież to tak siedzi jak atom. Kurde, przekuplinę dostanę. No. Sorry Przemek, ale muszę cię zabić. O. Siła! Dobrze. Niesamowity człowiek. Dobra, czy mamy tutaj jeszcze jakieś blaszki? Tutaj mamy jakiś kontakt. Znaczy, można powiedzieć ex-kontakt. O, da się rączką. Na rączką to wiecie, co się da.
Bo wiecie.
Dobra. A tutaj taki wywietrznik mamy. Oko na świat. Kurczę, już jest, no, suchsze, suchsze, ale nie wiem, czy to będzie widać. Jest jeszcze, o, widać takie kryształki jakby. To jest delikatna wilgoć jeszcze. Musimy sobie kupić higrometr i sobie zmierzyć wilgotność. Bo jak przekracza 60%, no to trzeba tutaj osuszyć te mury w ogóle, żeby nie było grzyba. Tak, no nie wiem, to coś jeszcze bym tam porobił. Naprawiłem odkurzacz. No nie powiem, żeby to było łatwe. <laughs> Bardzo, bardzo ciężkie. Dobra. Dzień czwarty. Coś dzisiaj będziemy robić. Co będziemy robić, mordo, dzisiaj?
Może powyciągamy to wszystko z tych ścian, tak ogarniemy tu
TT?
te różne takie łone. I można by pozalepiać coś, nie? Psiknąć gdzieś pianką w to, niech to sobie już zastyga. Żeby tu, wiesz, też zaraz kurwa nie napierdolić tego, te takie o, te wszystkie, co nam to niepotrzebne. No to zapiankować sobie, potem się zetnie, przejedzie tylko gipsem.
No, to trzeba wyczyścić tą oto krateczkę.
Aha.
No, patrzcie, chyba dawno nie była otwierana. <laughs>
A to jest z komina kurwa z pieca, nie?
No.
Odkryliśmy pieca gazowego.
Tak.
No, chyba będziemy pierwsi, co?
To trzeba takie rzeczy porobić po prostu wszystkie te najgorsze chujstwa.
Tak jest.
Nie wiem, czy jest różnica? Które czyje?
Moje były te po lewej. Nie chcę, żebyś się skalał moim potem, szefie.
Okej. A tam przywiozłem też jakieś ścinki rurek przy okazji gdzieś w jakimś wiadrze są.
Cienkie rurki?
Jakieś ścinki rurek.
A, widzę. No widzisz, no to już będziemy mieli na czynsz. Pod warunkiem, że trochę nam obniży.
No, trochę pięciokrotnie.
<laughs> O, myślę, że stukrotnie. <laughs> Dobra, to jedziemy z koksem.
I tak teraz sobie myślę, to kurwa na chuj my to mamy w sumie robić, jak my chcemy tu dać OSB.
No. Może to zostawimy te rzeczy na łazienkę, nie? Albo na te wszystkie pokoje oprócz tego, nie? Z tym to bym się wstrzymał, nie? Jak mam mieć OSB, to...
No. To dobry pomysł z tym gruntem?
No a co trzeba zrobić, żeby się nie kurzyło? No to...
No tylko zagruntować, nie?
No.
To co robić?
Stary, to co masz ochotę? <laughs>
Bo wiecie.
Wyciągałem jakieś szpilki ze ściany, ale to nie pies na tym wisi przypadkiem.
Coś słyszałem, że tutaj haratało, ale nie wiem co.
No ja to...
Całkiem możliwe. Tak, to tutaj. A ty to usunąłeś? To niedobrze.
Czemu?
Nie wiem, czy na tym pies nie wisi.
Tak za pół godzinki zadzwonię do sąsiada. Niech mi daje żonę do telefonu. Zapytam o to OSB.
No, pytaj, pytaj.
A czekaj, jeszcze miałem zobaczyć skład drewna.
Który?
Którykolwiek.
Czy tam mają OSB?
Nie, czy mają kątówki jakieś najtańsze.
Pewnie najtańsze mają.
Dobra, idę pokazać, co zrobiłeś. Ten oto majster.
To wysoko to zrobiłem, nie? No lepiej wysoko niż nisko.
No. Pięknie zamontowany kątowniczek. Kurwa, to nie jest człowiek, to jest robot. Zaraz nalejemy do wiadra wody i przetestujemy, jak to leci. Ale wygląda na git na git.
Lepiej, nie? Niż było.
Zaraz się wyczyści. O, ciekawe, co tu jest.
To jest ten, nie? Od Tauronu główne bezpieczniki.
Krateczka została przeczyszczona ładnie. No dzieje się. Syfiks trzeba wywieźć. No i częściowo czajniczek został zezłomowany. Muszę się nauczyć złomu, żeby wiedzieć co i jak, co gdzie.
Najgorsze jest to, że moja pianka jest chyba wszystkie na pistolet.
A nie masz pistoleta? Nawet pistoletu. No jest.
To nie wiem, czy będzie czysty.
A, będzie dobrze. A co ty chciałeś zapianować?
Na zewnątrz te dziury.
A, no można zagipsować. Chociaż nie, gips pęka.
To jest tam jest kurwa 10 cm grubości. To się to zagipsy i wyschnie za 3 lata.
Nie wiem czemu. Budowlańcem?
Nie, ale no się nie gipsuje się takich kurwa kolosów.
Kurwa, jakiś specjalista. Chłopie, ja miałem firmę budowlaną. Padła, bo padła, ale miałem. A drabinka...
Kurwa, może nie działać, nie?
Będzie, chłopie. Co ma nie działać? Tam zostawiłeś drabinę?
Nie, w środku jest.
O, okej. O, jest i ona. Taka szufeleczka. A jest na zewnątrz. No dobra. Prawie działa?
No tak średnio bym powiedział.
Aha, ale to chyba będzie za mała drabina. Dima nie podumał. O, jest ta piękna drabina. Jaka siła! Dobrze. O, muszę balans złapać. O, mamy to. Zajebiaszczo.
Nie spadnij.
Dzięki.
Co, majster jedzie z koksem? Kurde, to nie ja jest człowiek. Naprawdę. Dobra, będziemy czyścili rynny. Tu prawie nic nie ma. Tu prawie nic nie ma. Tam troszeczkę. Tutaj troszeczkę. Ale zmieciemy, jak już jesteśmy.
Nad rzeką, obok farmy siedzi krowa i pali trawkę. Podpływa do niej bóbr, wychodzi na brzeg i pyta, te krowa, co robisz? Ej, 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 widzisz bóbr, jaram i jest około, daj trochę, jeszcze nigdy nie kurzyłem. Jasne. Ciągnij macha, bracie. Bóbr wciągnął dym i od razu go wypuścił. Na to krowa, stary, nie tak. Patrz, ciągniesz macha i trzymasz go w płucach dłuższą chwilę. Zresztą, wiesz co? W tym czasie jak wciągniesz, przepłyń się kawałek pod wodą w dół rzeki, wróć tu i wtedy wypuść powietrze. I mówię ci, będzie okej. Jak uradzili, tak zrobili. Bóbr się zaciągnął, płynie pod wodą, ale już po kilku chwilach zrobiło mu się happy. Wyszedł na brzeg po drugiej stronie rzeki, walnął się na trawę i orbituje. Podchodzi do niego hipopotam i pyta, te bóbr, co robisz? Ej, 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 widzisz hipciu, fazuję sobie troszkę. Daj trochę stufu, ja też chcę. Podpłyń na drugi brzeg do krowy, ona ci da. Hipopotam podpłynął w górę rzeki, wychodzi na brzeg, a krowa wywaliła gały i krzyczy, bóbr, kurwa, wypuść powietrze.
Dobrze, kierowniku, to jakby kierownik podsumował dzień czwarty. Co zrobiliśmy?
No niewiele żeśmy zrobili. Nie no, wyczyściliśmy trochę rzeczy na zewnątrz, trochę popracowaliśmy. No jest git.
Tak jest. Jest git. Ciągle do przodu.
No do przodu.
I to się liczy.
Tu wilgoć, żeby nam nie wychodziła, to się wszystko ułoży.
Wszystko dla pasji, dokładnie. Jesteśmy pasjonatami ubóstwa.
Czy tu ściana przypadkiem nie była?
No, na to wygląda. Tu w ogóle jakieś może...
To tu w ogóle były ściany.
Jakieś boksy tutaj mogły być, nie? Takie...
To w ogóle chyba było pozabudowywane w takim razie.
Ciekawe, co to jest. Ciekawe, co tutaj było.
Teraz dopiero tak kurde do mnie dociera.
No.
I tu szła ściana.
No, bo tutaj jest ten komin, nie? Po coś.
No i odtąd też pewnie szła ściana.
Dotąd i tu było jakiś, tu był korytarz <clears throat> pewnie. Tu pewnie były drzwi. I dlatego tu jest legar.
O.
Bo to była też w ścianie to szło, nie?
Tak.
Czyli tu pewnie były jakieś drzwi do kibla i tu były jakieś pomieszczenia.
Pewnie tutaj był skarbiec narodowy.
Albo tutaj może jakieś, nie wiem, mordowali kogoś albo coś. Coś ciekawego może się działo w końcu.
Może. No. A nie jakieś nudne sklepy, nie?
No.
Dobra, to zawijamy. Elo, elo wszystkim ludziom, którzy nas oglądają. <laughs> Czyli tyle.
Czyli my.
Tak.
Elo nam.
Elo now. Na wieki wieków elo.